Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam na filmik, w którym pokażę Wam pierwsze zamówienie mojej mamy, ponieważ ją zarejestrowałam w Avonie. Jest to zamówienie z katalogu szóstego. Zapraszam do oglądania. Paczuszkę sobie już otworzyłam poza kamerą i tak się przedstawia zamówienie. Pierwszą rzeczą jest mój ukochany krem, który polecam odkąd go mam. To jest krem Avon Care z olejkiem kokosowym, czterysta mililitrów. Mój już się kończy, dlatego zamówiłam. I te wszystkie produkty są y, tylko dla mnie. Y, następna, następna rzecz to jest maseczka. Już ją kiedyś miałam, polubiłam się z nią. Moje włosy się z nią polubiły. Z awokado czterysta mililitrów. Ona ma w składzie wprawdzie alkohol, ale mnie ten alkohol nie szkodzi na włosy, także kupiłam. I jeszcze tutaj, o, jeszcze pokażę Wam skład tego. To też ma w składzie alkohol, jak również glicerynę, ale nie wysusza mi rąk, przeciwnie, są otoczone taką przyjemną warstwą ochronną. Z oferty już wyprzedażowej, z Focusa, maska. To jest ta seria Nutri pięć Supreme Oils. Miałam z tej serii odżywkę, która jest moją ulubioną i na pewno zamówię ją ponownie. Natomiast chciałam wypróbować tę maskę, a że w katalogu zazwyczaj jest w wyższych cenach, to wzięłam ją na wyprzedaży. Jakoś wcześniej nie miałam jak wypróbować. Tutaj tonik sto mililitrów, jest to nowość. Tonik z węglem, z dodatkiem węgla. No jak widzicie, on nie jest taki, jest taki lekko szarawy, matowy. O, i tutaj faktycznie widać ten taki węgiel. Spróbujemy to roztrzepać. No, taki szarawy tonik. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. Torebka. Tutaj mgiełka jest też. Akurat była w świetnej cenie sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Hmm. Bardzo ładny kwiatowy zapach. Słodki. Mm. Bardzo mi się podoba.
Z oferty, jeżeli, mm, jeżeli założy się zamówienie z aplikacji Avon On za minimum pięć złotych, to tusz Euphoric dostaje się za złotówkę. I właśnie mama dostała ten tusz za złotóweczkę. Tak się on prezentuje. Nie będę go na razie otwierała, bo jeszcze mamy tusze otwarte, a nie chcę, żeby się zmarnował, przeterminował czy coś. Również wzięłam sobie próbki serum. Mamy fakturkę. I wydaje mi się, że powinno być pięć próbek serum, a dziwnie nie ma. Podobnie nie ma jeszcze dwóch zestawów. Nie ma jeszcze jednego tuszu i zestawu tusz i perfumy. I wylała mi się mgiełka. Mm. No ale dobrze, zaraz będziemy sprawdzać. Mam tą próbkę serum Blossoming Pink. I, i powinny być dwie próbki takie. Natomiast tej drugiej próbki nie ma. Oj, Avon, Avon, nieładnie. Pierwsze zamówienie i tak się zachować, wstyd. Rejuvenating Nude, nie mam pojęcia, jak to się czyta. No ładny kolor, taki bardzo, bardzo delikatny. Czy to w ogóle tu widać? Bardzo delikatny, taki lekko mieniący się. To jest Blossoming Pink. Tutaj następną próbeczką jest mm, Exhilarating Magenta. I kolejną próbką, ostatnią niestety, bo jedna mi nie doszła, jest Refreshing Petal. I to jest taka czerwień, róż. Taki mocniejszy trochę róż, a widzicie, nadal jest delikatny. Lampa podświetla, więc on jest trochę ciemniejszy w rzeczywistości, bardziej nasycony niż widać w kamerze, ale bardzo ładny kolor. I również są dwie próbki. Najnowszy zapach Perceive Silk, zaraz sobie przetestujemy.
Tutaj mamy urzekające nuty mandarynki i jaśminu na łagodnej bazie piżma. Hmm. Zobaczymy. Dobrze. I pozwalam, żeby ten zapach troszeczkę uwolnił alkohol. No powiem Wam, że piękny, faktycznie taki kobiecy zapach. Czuć lekko tę mandarynkę. Czuć jakieś kwiaty. No podoba mi się zapach. A ostatnią próbką, jaką wzięłam z perfum, to jest y, woda toaletowa Mesmerize Mystic Amber. I tutaj mamy soczyste brzoskwinie, kwiaty jaśminu i bursztyn. Zobaczymy sobie na drugiej ręce, jak to się prezentuje ten zapaszek. I też pozwalam, by uleciał alkohol. Mmm, słodki. Czuć bursztyn. Czuć kwiaty. No powiem Wam, że oba zapachy piękne. Ten Mystic Amber tak słodki. Trochę jak Faraway. Mega słodki. Tutaj mamy możliwości jakiś tam przewodnik dla nowej konsultantki, ponieważ moja mama jeszcze nie była wcześniej w Avonie, nie składała zamówień. Także zobaczymy potem razem, co tu jest. Ulotka. Tutaj są pewnie, jest pokazane, co, co można osiągnąć, co można dostać. O. Widzicie? To jest właśnie ta aplikacja. I jeżeli zamówicie przynajmniej za pięć złotych pierwsze zamówienie, to to już jest za złotówkę. Także korzystna oferta. Ulotki. I oczywiście jest fokus oraz katalog, z którego będzie przegląd. I to wszystko. Znalazłem jeszcze tą próbkę. Okazało się, że mi się jakimś cudem zaplątała w torbę.
I to jest druga próbka Blossoming Pink. I były jeszcze takie oferty na stronie, że za zero złotych był tusz i za zero złotych był tusz Euphoric plus perfumy Today. Także jeżeli ktoś się orientuje, to powiedzcie mi, co jest grane, bo zostało to włożone do koszyka, a nie przyszło. I tu jeszcze pokażę Wam, ponieważ zawsze polecam bardzo ten krem. Jeżeli mnie oglądacie, to w ulubieńcach się zawsze pojawia, w denku. Krem Dermosan półtłusty, mój ulubieniec. Akurat z apteki. Bardzo, bardzo lubię ten krem. Akurat mi się skończył, więc też sobie kupiłam. I w tym filmiku, kochani, to wszystko. Jeśli Wam się podobało, oczywiście łapki w górę, komentarze zostawiajcie. I jeżeli chcecie więcej takich filmików, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, bo będzie dużo więcej takich filmików. I do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa!